dziesiątego października obchodziliśmy Światowy Dzień Zdrowia Psychicznego. Dlaczego ciągle boimy się lub wstydzimy prosić o pomoc i jak wygląda psychiczna kondycja Polaków? O tym porozmawiam z moim i Państwa gościem, Żanetą Rachwaniec, psycholożką i prezeską Fundacji Po Skrzydła. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Jak wygląda kondycja psychiczna Polaków? Czy jest lepiej, gorzej na przestrzeni lat?
Niestety badania pokazują, że jest coraz gorzej, coraz więcej osób podejmuje próby samobójcze, a ta liczba wzrasta, zwłaszcza w tych najmłodszych grupach wiekowych, niestety. Coraz więcej rozpoznajemy zachorowań na depresję i coraz więcej zażywamy leków, no, z rodzaju leków psychotropowych.
Z czego to wynika, że jednak ta nasza kondycja jest coraz gorsza?
To ma oczywiście szereg przyczyn. Tutaj do tego bardzo mocno dokłada się taki pęd, w jakim żyjemy, duża ilość stresu, to, że bardzo długo udajemy, że nic się nie dzieje. Staramy się gdzieś tłumić te nasze stany, gorsze nastroje lekami. Jeżeli coś nas boli, powoduje długotrwałe kłopoty chociażby ze snem, no to jest taka tendencja, żeby oszukiwać się i lekceważyć te sygnały, aż do takiego momentu, kiedy na przykład osoba nie może wstać z łóżka.
Czyli Twoim zdaniem w ogólnym rozrachunku nadużywamy leków, które miałyby nam pomóc, a w konsekwencji jednak nam szkodzą?
Bardzo często się tak dzieje, ponieważ dużą część leków, chociażby benzodiazepin, przepisują dzisiaj lekarze podstawowej opieki zdrowotnej, a powinni robić to psychiatrzy. Też jeżeli pacjent dostaje takie leki, często nie jest świadom, jak silnie są to leki uzależniające i jaki może być kłopot z ich odstawieniem. Tutaj mówimy ściśle o benzodiazepinach. Inna sytuacja jest z lekami przeciwdepresyjnymi, ponieważ jeżeli one są przepisane i stosowane prawidłowo, to one nie mają takich właściwości i mają no, pomóc nam i przywrócić nas do takiego normalnego, zdrowego funkcjonowania, czyli uregulować nastrój, złagodzić problemy ze snem, złagodzić problemy z apetytem.
Czyli jak powinna wyglądać taka prawidłowa ścieżka dbania o nasze zdrowie psychiczne? Że rozumiem, nie powinien to być start od lekarstw, ale to od czego zacząć, gdzie się udać?
Bardzo dobrym rozwiązaniem jest rozpoczęcie tej drogi od wizyty u psychologa, bo psycholog jest w stanie rozpoznać, czy konieczna jest wtedy konsultacja lekarska, psychiatryczna i wtedy lekarz psychiatra ewentualnie dobiera leki, czy jesteśmy w stanie pomóc takiej osobie psychoterapią bez użycia farmakoterapii. I to psycholog jest w stanie zrobić i jest w stanie rozpoznać. Jeżeli trafia osoba do lekarza psychiatry, to trzeba pamiętać, że jego rola jest trochę inna, czyli od niego zazwyczaj dostaniemy leki. Jeżeli chcemy poprawić swoje funkcjonowanie w takim szerszym zakresie i przede wszystkim zlikwidować przyczynę, która utrudnia nam codzienne funkcjonowanie, no to tutaj najlepsza będzie psychoterapia.
Czyli to nie jest tak, że idziemy do lekarza, na przykład właśnie, tak jak mówisz, lekarza pierwszego kontaktu, czyli nie specjalisty, który przepisuje nam leki, czyli powinniśmy się zastanowić, mimo że jest to lekarz, osoba, której powinniśmy ufać, to jednak musimy też zachować zdrowy rozsądek i może jednak skonsultować się z kimś, kto doradzi nam, czy rzeczywiście te leki nam są potrzebne.
Dobrze jest, jeżeli taki lekarz pierwszego kontaktu zasugeruje pacjentowi, że ta konsultacja psychiatryczna powinna się odbyć. No oczywiście ci lekarze mają uprawnienia do wypisywania tych leków, no ale trzeba pamiętać, że jednak inna jest ścieżka diagnostyki w tej podstawowej opiece zdrowotnej, a inna stricte psychiatryczna.
Bo czy da się kogoś zdiagnozować na jednej wizycie?
Zazwyczaj nie. Są pewnego rodzaju zaburzenia, które w krótkim czasie mogą dawać zdecydowanie fałszywy obraz, natomiast dłuższa obserwacja pacjenta może pokazać, że to jest kompletnie inna choroba. Takim przykładem jest depresja i choroba afektywna dwubiegunowa. Pacjenci trafiają do lekarzy, do psychiatrów najczęściej w tym stanie depresyjnym i dostają wtedy leki antydepresyjne. Natomiast czasami, jeżeli pacjent cierpi tak naprawdę na chorobę afektywną dwubiegunową, to te leki antydepresyjne powodują, że ten pacjent bardzo szybko wchodzi w stan maniakalny. Ten stan maniakalny jest dużo bardziej zagrażający życiu nawet niż ten stan depresyjny, tylko problem jest taki, że tutaj już pacjent traci rozeznanie w tym, co się z nim dzieje. On się czuje paradoksalnie świetnie. To jest trochę taki stan jakby haju narkotykowego. I taki pacjent nie wróci już do tego lekarza psychiatry, żeby powiedzieć, oj, te leki chyba nie tak miały zadziałać. I bez tej obserwacji długotrwałej statystyczny czas rozpoznania choroby afektywnej dwubiegunowej to jest siedem lat. Właśnie dlatego, że najpierw pacjent dostaje tą diagnozę depresji i często na długo z tą diagnozą zostaje i jest nieprawidłowo leczony.
Czy to, że nadużywamy leków, nie wynika z tego, że jeżeli idziemy do lekarza, to niejako oczekujemy trochę tej recepty? Wydaje nam się, że taka wizyta, z której wyjdziemy bez tego papierka, który, z którym udamy się do, do apteki, będzie taka niepełna. I szczególnie czy nie, czy nie tyczy się to ludzi starszych, którzy są przyzwyczajeni, że mają wiele schorzeń i że te leki im pomagają w codziennym egzystowaniu, że tak trochę zawierzamy, że te leki to są, to jest takie niejako panaceum na całe zło.
Często pacjenci wręcz próbują wymóc na lekarzach przepisanie recepty i na przykład zdarza się, że potrafią napisać lekarzowi negatywną opinię, jeżeli tej recepty nie dostaną. No i faktycznie seniorzy są taką grupą, y, która unika psychoterapii, nie są do tego przyzwyczajeni, to nie jest ich świat, więc te leki wydają się im takim ostatecznym i jedynym rozwiązaniem. No i niestety niewiele mówi się o tym, jak wielu seniorów tych leków nadużywa.
O takich seniorach chociażby, którzy wręcz trafiają na oddziały, żeby ich wyleczyć z uzależnienia od leków nasennych, które biorą w takich ilościach, które no już dawno przekroczyły te dawki terapeutyczne, a stały się dawkami po prostu niebezpiecznymi dla ich zdrowia czy życia.
Czyli może być tak, że starsi ludzie nadużywają leków, nawet nie zdając sobie sprawy, że mogą sobie zrobić krzywdę i, i co, nikt im nie mówi, że jest coś nie tak? Czy lekarze dalej przepisują im te recepty na kolejne opakowania?
Niestety często tak jest, że lekarze nie sprawdzają, przepisują kolejne pudełka, seniorzy je zażywają, nie wiedząc na przykład, że dany lek należy stosować najdłużej przez dwa tygodnie. Stosują go w trybie ciągłym, a to jest akurat lek, który może uzależnić i może spowodować, że taka osoba no sama naturalnie już nie będzie w stanie w ogóle zasypiać.
Czyli nie zaśnie bez lekarstwa, musi połknąć tabletkę, żeby w ogóle zasnąć?
Tak, w dodatku pojawiają się bardzo silne objawy odstawienne, które obejmują drażliwość, takie też objawy somatyczne z ciała. Uzależnienia od leków są bardzo trudne do wyleczenia i to naprawdę jest poważny problem i mający coraz większą skalę.
A czy bywa tak, że takie na przykład starsze osoby nie wiążą tego z, uzale- z uzależnieniem, tylko na przykład myślą, że to jest, nie wiem, pogorszenie ich zdrowia, że nie wiedzą, że to te tabletki, które biorą i po prostu przestają działać, których biorą paradoksalnie więcej, im szkodzą.
Tak, oni często nie są świadomi. No to jest też kwestia tego, że pacjent oprócz recepty powinien dostać w gabinecie taką mocną edukację co do tego, w jaki sposób te leki stosować, jakie one mogą mieć skutki uboczne, na co zwrócić uwagę, bo nie każdy lek z rodzaju tych leków psychiatrycznych na danego pacjenta no, będzie miał takie samo działanie i często zanim dobierze się skuteczny lek, to trzeba trzy cztery razy zmienić te tabletki. Natomiast to jest możliwe tylko wtedy, kiedy pacjent jest świadom tego, na co powinien zwrócić uwagę. Jeżeli tych informacji nie otrzyma od lekarza, no to zwłaszcza ci starsi ludzie będą ślepo stosować to, co zażyczył sobie lekarz. No a jeszcze do tego, jeżeli nie działa, to znaczy, że trzeba zwiększyć najwyraźniej dawkę.
Powiedziałaś, że między innymi starsi ludzie, ale nie tylko, czasem wolą wziąć te leki niż właśnie pójść na terapię. Z czego to wynika, że my boimy się poprosić o pomoc i może inaczej spojrzeć na to nasze zdrowie psychiczne, nie jako coś, co można zaleczyć lekarstwem, a jako coś, co można wyleczyć w formie wyleczenia duszy.
Zażycie leków jest zawsze prostsze, szybsze, mniej bolesne. Terapia psychologiczna w jakimś sensie boli, bo rozmawia się o rzeczach trudnych. To oczywiście jest element procesu zdrowienia, bo tylko wyczyszczenie tych starych ran, przyjrzenie się temu, co w środku powoduje cierpienie, daje szansę na wyzdrowienie. Natomiast bardzo wiele osób nie chce konfrontować się z tym, nie chce doświadczać tego procesu i woli zażyć leki, które spowodują, że to czucie zostanie wygaszone. Dlatego, że wiele z tych leków no, powoduje, że po prostu te nasze emocje są mocno przytłumione I osoby, które cierpią na co dzień, no, traktują ten stan jako przyjemny. Ja po prostu nie czuję, nie czuję cierpienia, więc jest dobrze, więc po co ja mam iść na terapię?
Ale to jest droga donikąd.
To jest droga, która usuwa objaw, a nie usuwa przyczyny i można w nieskończoność brać leki i nadal no, nie pozbyć się tego, co tak naprawdę nas uwiera.
Czyli jak powinna wyglądać ta poprawna ścieżka? Najpierw, najpierw terapia, najpierw analiza problemu, dopiero potem leki, tak?
Tak, często przeprowadza się równolegle leczenie lekami i leczenie terapeutyczne. I akurat ta ścieżka, jeżeli te leki w ogóle są niezbędne, to ta ścieżka łączenia tych podejść uważana jest za najskuteczniejszą. I wiele osób na przykład chorujących na depresję no, odczuwa najlepsze rezultaty, kiedy trochę ustabilizujemy nastrój takiej osoby lekami, bo jeżeli ona jest w głębokiej depresji, nie wstaje z łóżka, to ona nie będzie miała siły iść na terapię. Więc wyrównujemy ten stan lekami, a później ona już w procesie terapii wypracowuje swoje rezultaty, które mają zmienić jej życie na dłużej, no, chcielibyśmy na zawsze.
A czy obserwujemy to, że dalej pokutuje takie przekonanie, że psychoterapia nie jest dla każdego, że ludzie nie chcą iść, że może nie wierzą, że w czymś im to pomoże?
Zdecydowanie. Niestety częściej zdarza się to mężczyznom. Takie podejście niewiary, takie też udawanie, że ja sobie ze wszystkim świetnie radzę. No i to ma niestety też odzwierciedlenie w statystykach, no bo jeżeli mężczyzna podejmuje próbę samobójczą, no to są to najczęściej próby skuteczne i to mężczyźni najczęściej są ofiarami samobójstw.
Mężczyźni jednak, czyli kobiety rzadziej decydują się na ten krok ostateczny?
Kobiety często podejmują próby samobójcze, ale te próby bywa, że zdecydowanie częściej niż w przypadku mężczyzn jednak nie kończą się śmiercią. Mężczyzna, jeżeli podejmuje taką próbę, zazwyczaj robi to skutecznie.
Czyli kobiety niejako chcą zwrócić na siebie uwagę, to jest takie wołanie o pomoc?
Terminu zwrócić na siebie uwagę nie lubię, bo to trochę sugeruje, że jakaś manipulacja w tym jest.
Mhm.
To jest właśnie raczej wołanie o pomoc, taki znak, że ta osoba już nie radzi sobie i w swoim mniemaniu wyczerpała wszystkie swoje możliwości, żeby sobie pomóc.
A jakie mogą być konsekwencje tego, kiedy zaniedbamy swoje zdrowie psychiczne, kiedy po prostu nie pójdziemy do nikogo po pomoc?
Trzeba pamiętać, że zagrożenie w obszarze zdrowia psychicznego to jest bezpośrednie zagrożenie życia. To też tłumaczę pacjentom, że jeżeli ktoś ma myśli samobójcze, to my powinniśmy traktować to tak samo, jakby miał zawał, czyli niezwłocznie dzwonić po pogotowie i taka osoba szybko powinna uzyskać pomoc lekarską bądź trafić na oddział szpitalny. To jest naprawdę bezpośrednie zagrożenie życia.
Ale ludzie się wstydzą, prawda? Wstydzą się powiedzieć, że, że boli ich życie, że Boją się wstać z łóżka.
Wstydzą się, często też mają takie myśli, a co w pracy powiedzą, jak dostaną takie L cztery. I to też znów jest, jest kwestia edukowania ludzi, że pracodawca nie dostaje informacji, jaki jest kod choroby pracownika, więc tutaj nie ma powodu do wstydu, bo pracodawca się o tym nie dowie. Poza tym to jest taka choroba jak każda inna. Coraz więcej osób choruje, coraz więcej osób będzie chorować i powinniśmy nauczyć się traktować choroby psychiczne tak samo jak każde inne. Tak jak nie piętnujemy kogoś, że ma nowotwór, że ma cukrzycę, tak samo nie powinniśmy w tym aspekcie no, negatywnie spostrzegać osoby chorej.
Co my powinniśmy robić dla swojego zdrowia psychicznego, żeby zadbać tak o nie na co dzień? Są jakieś takie metody, które pomogą nam żyć samym ze sobą lepiej?
Duże znaczenie ma samoświadomość, obserwowanie siebie i to, żeby nie zagłuszać tych emocji, bo jest coraz większa taka tendencja, że na przykład, nie wiem, czuję się źle, nie mogę zasnąć, to się napiję lampkę wina wieczorem i to mi pomoże zasnąć. No tak, to gasi jakiś objaw, ale znów nie gasi przyczyny, a co więcej, może doprowadzić do uzależnienia. Istotne jest też dbanie o tak zwany work-life balance, wyznaczenie sobie granic. No teraz dużo osób chociażby prowadzi własne firmy i one zaniedbują te granice, tak? Pracują ponad miarę, nie potrafią oddzielić tego życia prywatnego od zawodowego, a jest ważny taki czas, żeby się odciąć. Też rozważne korzystanie z mediów społecznościowych, właśnie z telefonów komórkowych, z internetu, filtrowanie wiadomości. Często ludziom pogarsza się nastrój, bo na przykład, nie wiem, czytają cały dzień o wojnie w Ukrainie, martwią się tym i to powoduje ataki lęku, więc też wybierajmy, ile informacji i jakie informacje chcemy do siebie dopuszczać.
Dziękuję Ci, Żaneto, za rozmowę i za bardzo cenne rady.
Dziękuję.